Witajcie, ja jestem Nayonet, a dzisiaj przedstawię wam mini domek, który samemu wybudowałem. Zanim przejdziemy do pokazania wam tego domku, no to zostawcie suba z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę, bo to jest dość spore wsparcie, jak dacie tego suba lub łapkę w górę. No i nie przedłużając, przechodzimy do domku. No więc wchodzimy. I to jest miniaturowy domek. I słuchajcie, tutaj jest pełno, widzicie, przestrzeni magazynowej, żeby nie trzeba było skrzynek stawiać. Tutaj są item frame, tam można, tak samo jak tutaj, włożyć jakieś narzędzia. Ale tutaj nic nie ma, nie dałem tutaj nic. Ender chest, skrzynka nawet z zapisem. Tutaj patrzcie, tutaj się zmieścił pełny enchanting. Ja wam pokażę, że pełny, żeby nie było. Patrzcie na 30 level. No i co? Pełno shulker boxów, piecyki, bo ważne jest, żeby mieć gdzie przepalić, kowadło, źródełko wody nawet nieskończone, tutaj też jest, różne inne koksy, cała nederytowa zbrojka, skrzynki, jukebox. To jest, bo na przykład, żeby villager, bo tutaj można równie dobrze tutaj dziurę wykopać i villagera dać. I nawet jest nether, ale najpierw zobaczymy, co jest do góry. Do góry mamy farmę. Wezmę sobie, zbiorę, bo tak. I tutaj mamy farmę. I to jest też automatyczna farma kaktusów. Dosyć automatyczna, bo czekajcie, muszę wpisać komendę game rule random tick speed, powiedzmy 1000, bo że szybko wszystko rosło i też właśnie to będzie automatycznie się niszczyło. No i co, farmę mamy i nether. To jest dosyć spory ten portal, on jest aż na 3 kratki, więc się zmieścił. Można już też inne sposoby ten domek dodać, jakieś inne itemy. No i co? W netherze też jest część domku. Mała bardzo część, ale no patrzcie, Ender Chest, co według mnie jest tutaj potrzebne w netherze, jak gra się bez keep inventory, bo jednak można gdzieś się wywalić do lawy, możecie piglin zabić, shulkery, że coś tak zostawić, nie już tylko dla siebie. No i tory dla łódek, tylko bez łódek. Nie wiem dlaczego, bo tutaj łódka powinna być, bo ja to budowałem. No to sobie przejdziemy aż do końca. Tutaj można tak naprawdę, widzowie, lecieć cały czas, to kopać. Ja, że no mi się nie chciało na kreatywie tego robić. No i tak naprawdę to można kopać w nieskończoność. Robić wielkie po prostu przejście. No i co, widzowie? Ja się z wami będę żegnał. No i do zobaczenia i cześć!